W sobotnie popołudnie miało miejsce podsumowanie czerwcowych zmagań o Puchar Rowerowej Stolicy Polski.
Powrotem oddam głos panu Szymonowi. Biała Podlaska. Drugie miejsce Puławy.
Wspólnie uczestnicy z naszego regionu pokonali ponad czterysta dwadzieścia tysięcy kilometrów, dzięki czemu Gniezno zajęło trzecie miejsce w klasyfikacji pięćdziesięciu sześciu miast biorących udział w przedsięwzięciu Aktywne Miasta.
Tak jak pan Szymon powiedział, organizacja, proszę państwa, to są nagrody. A żeby były nagrody, to musi długo na rowerze biegać sporcie. Ale proszę państwa, gdyby nie pan Szymon Drzewiecki.
Miasto Gniezno przykłada dużą wagę do zdrowego stylu życia, organizując biegi uliczne, zachęcając mieszkańców do korzystania z roweru, bo od zeszłego roku możemy także korzystać z roweru miejskiego, ponad sto rowerów, z których korzystają nie tylko mieszkańcy, ale także goście, którzy do miasta Gniezna przyjeżdżają. Natomiast oczywiście na pewno rywalizacja o Puchar Rowerowej Stolicy Polski zwiększyła jeszcze przede wszystkim kwestię dotyczącą informowania, informowania, że rower warto wykorzystać jako środek komunikacji, jako element zdrowego trybu życia i myślę, że to jest najważniejsze, bo sama rywalizacja to jest zabawa, natomiast to, co udaje nam się przekazać, czyli znaczy zachęcić mieszkańców do korzystania ze świeżego powietrza, do poruszania się, to wszystko sprawia, że powinniśmy być zdrowsi i powinniśmy kondycyjnie lepiej się czuć każdego dnia.
Podsumowanie rywalizacji to także moment, w którym rozstrzygnięty został konkurs Kręcimy dla Gniezna. Najlepsi w poszczególnych kategoriach otrzymali nagrody.
Dla mnie jako dla koordynatora lokalnego to rzeczywiście element wielu zwrotów akcji tak naprawdę, bo wydawało się, że na początku jakby miasta już ułożyły kolejność tych, którzy będą o to pierwsze, drugie, trzecie miejsce rywalizować. My utrzymywaliśmy się długo na czwartym. To pod kątem rywalizacji rzeczywiście było takie zaskoczenie, czy będziemy byli, czy będziemy w stanie zrobić coś więcej, natomiast energia tak naprawdę mieszkańców Gniezna i nie tylko, bo także mieszkańców okolicznych miejscowości, gmin, ale także tych, którzy mieszkają już poza krajem, a mogą kręcić kilometry dla Gniezna, wpłynęły na to, że w okolicach połowy czerwca szala na naszą korzyść się przechyliła, zajęliśmy trzecie miejsce i do końca to trzecie miejsce staraliśmy się obronić, mimo tego, że rzeczywiście ostatnie dni rywalizacji tego przedsięwzięcia były również dość intensywne dla nas wszystkich. Cztery tygodnie, blisko osiem spotkań, sześć z nich, w trakcie których wspólnie kręciliśmy kilometr, ale także spotkania rekreacyjne, gdzie po prostu się wspólnie poznawaliśmy i tak naprawdę rozmawialiśmy o tym, jak ta rywalizacja, jak to przedsięwzięcie powinno wyglądać i z tego się cieszymy. Blisko dwa tysiące aktywnych użytkowników, ponad czterysta dwadzieścia pięć tysięcy pokonanych wspólnie kilometrów. Trzecie miejsce ogromnie cieszy, nie tylko mnie jako koordynatora, mam nadzieję, że wszystkich tych, którzy wzięli udział w tym przedsięwzięciu i mam nadzieję, że z końcem czerwca, tak naprawdę z lipcem, który już trwa i przez pozostałe miesiące nie będą z rowerów wsiadać, zsiadać, tylko będą dalej na tych rowerach swoje kilometry pokonywać, bo tu nie chodzi o to, żeby robić dziesiątki, setki czy tysiące kilometrów, ale o to, żeby właśnie ten rower stawał się codziennością.
Kolejna edycja już za rok.
To z mojej prawej strony, czyli tutaj bardziej.